No, cześć moje kochane raczki, zapraszam Was na czytanie tygodniowe. Kochani, pamiętajcie, że to jest energia, niektóre wydarzenia mogły się wydarzyć u Was i karty mi pokazują, a mogą się u Was dopiero zadziać, tak? Pamiętajcie, ja robię na tygodniówki, ale energia jest taka, że może się pojawić to dopiero za 2 tygodnie, więc bądźcie no, przygotowane raczki, może dla niektórych, tak? Słuchajcie, karty zostały już potasowane, rozłożone. Postanowiłam zrobić z 3 kart, ale no niestety karty pokazują mi, no stop, tego wyleci mi jeszcze jedna dodatkowa i potem następna, no to ja już biorę, <laughs> kochani, żeby Wam po prostu powiedzieć, co karty chcą dla niektórych raczków powiedzieć. No to co, raczki, zaczynamy, nie przedłużamy, tak? Słuchajcie, macie 2 kielichy, 5 kielichów, koło fortuny, sprawiedliwość i 10 buław jako taką radę, podpowiedź. I oczywiście zobaczę tylko jedną kartę na spodzie talii, dlatego że ona ma duże znaczenie jak dla mnie, tak? Ja wtedy widzę cały rozkład wasz. Kochani, 6 mieczy. To jest pozostawienie tego, co nam nie służy i idziemy w nowe. To jest też i przeprowadzka. Gdzieś blisko wody, słuchajcie. Ale to są też karta mówiąca, że ktoś pozostawia to, co mi nie służy. Te miecze pozostawia, te bolesne wydarzenia, które mnie raniły, które chcę pozostawić i idę w nowe. Albo gdzieś popłynę po prostu tutaj jest <laughs> statek, ale mogę gdzieś wyjechać gdzieś dalej od tego wszystkiego i zacząć życie całkowicie na nowo, tak? Ale co? Zobaczymy, co nam pokaże karty jeszcze tutaj. Słuchajcie, odwracajcie tylko wasze role, tak? Bo ja nie jestem w stanie powiedzieć, czy to pan, czy to pani, czy to wy raczki, czy to wasz partner, bo każda ma inną sytuację. Dla niektórych powiem wielka, wielka miłość, tak? 2 kielichy, albo spotkaliście tą wielką, wielką miłość, jesteście zachwyceni, no po prostu jedno na drugie nawet przyciąga, tak, siebie, wasze dusze przyciągają się, ale jest problem z nawiązywaniem kontaktu z innymi ludźmi, z jego otoczenia albo on w waszym otoczeniu. To jest dla może paru raczków, to jest raz. Druga, co mi się tutaj maluje, za przeproszeniem, to powiem tak, jakieś smutne wydarzenie. To od razu mówię, jestem osobą taką, że po prostu to, co widzę, to muszę powiedzieć, tak? Dla niektórych coś nagle się zadzieje. Kochani, może być tak, że wasz partner jest bardzo ciężko przemęczony, słuchajcie, i no coś się wydarzy takiego, że będziecie no płakać, tak? Ale to jest może dla jednego raczka, ale ja zawsze mówię to, żebyście byli przygotowani, tak? Że coś takiego mogło wydarzyć się albo już się u Was wydarzyło. Kochani, widzę tutaj kobietę, która będzie kończyła coś, tak? Będzie brała ciemną lub jasną stronę, będzie musiała wyjaśniać sytuację albo będzie szukać wyjaśnienia, tak? Całej tej sprawy, jakąkolwiek wy tam macie, i będzie odcinała to, co jej nie służy, tak? Na razie ona czegoś jeszcze nie widzi, ale powiem szczerze, przyjdzie po prostu od losu wydarzenie takie szczęśliwe, że będzie w stanie odróżnić no, jedną sprawę od drugiej sprawy i będzie potrafiła podjąć decyzję i to zrobi po prostu, podejmie decyzję, jak to mieczy, na zimno, na chłodno przemyśli i ciach będzie, tak? To jest dla następnych raczków. Słuchajcie, koło fortuny to jest karta mówiąca, że coś przyjdzie do Was od losu, ale to nie jest tylko karta mówiąca, że coś przyjdzie, o, coś się tak weźmie. To jest karta mówiąca, że przyjdzie do Was szczęście. Słuchajcie, to jest karta dla niektórych raczków. Wy możecie być teraz w takim stanie, że zamknęliście swoją bramę, tak? Bramę serca. Nie otwieracie się, bo mogło być tak, że zostaliście skrzywdzeni i wy po prostu cały czas rozpamiętujecie jedno i to samo wydarzenie. Cały czas o tym mówicie, tak? A to było tak, czy tak, czy tak. Ta karta mówi, że trzeba zostawić to, co nam nie służy. O, przepraszam <coughs> za głos. To, co wam nie służy i zacząć myśleć tak rzeczywiście, tak? Racjonalnie. Kochani, bo wy możecie przegapić wasze wielkie uczucie, waszą drugą połówkę, tak? Może jest tutaj jakaś znajomość, słuchajcie, bo dwa kielichy to jest karta mówiąca o bratniej duszy, o waszej drugiej połówce. Ale słuchajcie, to jest też karta mówiąca, że pojawiła się albo pojawi się u was jakaś znajomość, do której wy nie będziecie tak zwracać uwagi i nie będziecie jej tak dostrzegać, ale ona was będzie dostrzegała, tak? Tutaj jest taka, możecie mieć przyjaźń, raczki lub kogoś spotkacie taką osobę, że coś między wami może zaiskrzyć, ale wy musicie porzucić to, co wam nie służy. To jest dla jednych raczków. Teraz ja muszę to powiedzieć.
Ja jestem osobą taką, że to, co widzę, to chcę Wam jak najwięcej przekazać, bo może to jest dla jednego raczka, ale ja muszę to powiedzieć, żeby ta osoba wiedziała, że ma szansę na lepsze, tak? Na lepsze jutro, tak? Kochani, 10 buław to nie jest karta mówiąca tylko, że ktoś jest przytłoczony czymś, ciężką pracą. To jest karta mówiąca, że ktoś już ma dosyć. Jeżeli ktoś jest w związku małżeńskim, czy na przykład w związku, tak? I jest partner lub partnerka, która was przytłacza waszymi sprawami, inaczej jego sprawami, tak? Słuchajcie, wy po prostu szukacie jakiegoś zawsze rozwiązania, a te rozwiązanie zawsze, wy chcecie dobrze, a dla tej drugiej osoby jest takie, no i co dalej, tak? Wy się staracie, a ta osoba was nie dostrzega, tak? Za przeproszeniem, no i wy jesteście, jak to wam powiedzieć, raczki, tacy przytłoczeni tym wszystkim, tak? Karty mówią, że czas na zmiany, tak? Musicie po prostu usiąść, porozmawiać, wyjaśnić sobie i to na chłodno, ale tak raz a solidnie. Kochani, sprawa wyjdzie wszystko na jaw, nawet te jakieś tajemnice, czy ktoś wam powie coś przykrego, albo wy tej drugiej osobie powiecie coś przykrego, ale warto jest usiąść i porozmawiać tak, no jak to sprawiedliwość, tak? Wszystko sobie wyjaśnić, tak? Będzie boleć, będzie, bo karta sprawiedliwości to jest karta mówiąca, że no jak się, nawet jak sprawy rozwodowe są czy coś, to jest wtedy płacze taka, bo to i tamto powiedział, tak? To tak samo i będzie tutaj. Ale to da radę wszystko jeszcze uratować, kochani, macie koło fortuny, szczęście się do Was uśmiechnie po tym złym przejściach, ale jest tu kobieta, która jest znęcana się psychicznie, tak? Która nie widzi rozwiązania, bo 10 buław mówi, że ktoś się znęca też psychicznie i fizycznie nad tą drugą osobą. Kochani, nie pozwólcie sobie. Nie pozwólcie sobie, żeby ktoś znęcał się psychicznie czy fizycznie nad wami, tak? Karty pokazują, słuchajcie, macie 5 kielichów, wy po prostu płaczecie, wy macie żal, wy zamknęliście swoją bramę serca, nawet na nowe uczucie i cały czas jesteście w tym, <clears throat> nie powiem w czym, bo bym powiedziała brzydko i bym zaraz komentarzy dostała takie, że heja, ale słuchajcie, Karty mówią czas na nowe, odciąć się sprawy sądowe, sprawy urzędowe, kochani, wszystko, jakieś, macie tu jakieś pretensje, los do Was przyjdzie taki szczęśliwy, poznacie kogoś, bo tutaj są też karta poznania drugiej osoby, przyjaciela, tutaj też macie, nawet i romans, to koło fortuny to jest też karta i romansu, tak? Ale to jest karta mówiąca, że czas na nowe szczęście. Mam raczki, nadzieję, że to może jest do jednego raczka, tak? Że Wam po prostu przyjdzie, albo już macie tą miłość w dwóch kielichach, tak? Że nie jesteście tacy zmęczeni, przytłoczeni waszą sytuacją. Dla tych osób, które są w takiej sytuacji, karty mówią czas na nowe, czas zostawić to, co mi nie służy, zostawić te miecze, idę w nowe, tak? Idę w nowy kierunek, idę w nowe moje szczęście, idę zacząć coś nowego, tak? Zwłaszcza, że macie dwie monety, musicie coś podjąć decyzję, bo tak dalej już nie dacie rady. Raczki. Bierzemy to, co do Was pasuje. Jeżeli coś do Was nie pasuje, może będzie kolejne czytanko. Moje drogie, ja Wam życzę wszystkiego dobrego, życzę Wam dwóch kielichów, no i tego koła fortuny, żeby te szczęście do Was przyszło jak największe. Trzymam za Was kciuki i zapraszam Was na kolejne czytanko. Pozdrawiam Was serdecznie.